Od kilku dni w kuluarach mówiło się o tym, że wicestarosta Langner ma zamiar zrezygnować z funkcji. Dziś oficjalnie to potwierdził.
Uznałem, że łączenie tych dwóch rzeczy, czyli kandydowanie i bycie wicestarostą powiatu lubińskiego, może rodzić pewnego rodzaju skojarzenia, że będę nadużywał tej funkcji w prowadzeniu kampanii wyborczej. W związku z czym podjąłem decyzję o rezygnacji z pełnienia funkcji członka zarządu wicestarosty powiatu lubińskiego i taką rezygnację złożyłem na ręce pani przewodniczącej Jadwigi Musiał. Uważam, że to jest postępowanie etyczne. Nie chcę nadużywać funkcji, chcę prowadzić spokojnie kampanię wyborczą i nie chciałbym też, żeby praca w zarządzie powiatu lubińskiego po części też utrudniała mi funkcjonowanie w kampanii wyborczej.
Taką decyzję, jaką podjął, ja szanuję i przyjmuję do wiadomości. Ja myślę, że taką decyzję również powinni podjąć inni kandydaci w wyborach uzupełniających na wójta gminy Rudna. Ja mam tu na myśli na pewno obecnego komisarza, który kandyduje, który ma możliwość wykorzystywania, ja nie mówię, że wykorzystuje, ma możliwość wykorzystywania swojej pełnionej obecnie funkcji w kampanii wyborczej.
Rezygnacja wicestarosty powoduje pewne zmiany w zarządzie powiatu. Podczas jutrzejszej sesji rady z funkcji członka zarządu zrezygnuje również Władysław Siwak.
Ponieważ jemu chcę powierzyć funkcję wicestarosty, chcę dalej współpracować. To jest podobnie tak jak w przypadku pana starosty Langnera. Ja z panem Władysławem Siwakiem pracuję już trzecią kadencję.
Znaku PiSu ja się nigdy nie wstydziłem i nie wstydzę. I kiedy otrzymaliśmy wszyscy radni, którzy kandydowali z ramienia PiSu, pismo od Jarosława Kaczyńskiego, czyli to dostali radni powiatowi, radni gminni, burmistrzowie, wójtowie, mogę powiedzieć, że zobowiązanie w 100% wykonałem. Teraz odnosząc się do pana Wołkowskiego, który jest członkiem PiSu, startuje ze swojego komitetu. I jakie on daje zaufanie mieszkańcom gminy Rudna?
Na miejsce Siwaka starosta ma zamiar zaproponować radną Ewę Cygę.